Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zakładamy akwarium na podłożu Akadama. Zaraz Wam pokażę. Akadama jest to takie podłoże dla drzewek bonsai do kupienia w sklepach ogrodniczych. Jest to ziemia dla drzewek bonsai. Ja to kupiłem akurat w sklepie Świat Bonsai. Tutaj mam tylko 2 litry, bo akurat tyle mi potrzeba jest, aby wystartować mały zbiorniczek. Pamiętajcie, że jak kupujecie akadamę, to kupujemy akadamę Ibaraki twardą, podwójnie paloną. Pierwsze, co musimy zrobić, to ja będę ją przesiewał przez sitko. Jest w kilku miejscach, tym bardziej, że to jest worek nieoryginalny. Wiadomo, no, gdzieś tam się w transporcie skruszyło coś i mamy dużo takiego drobnego piasku. Czyli zabieram się do przesiewania tego podłoża przez sitko. Zobaczcie, nasze podłoże mamy już przygotowane, przesiane przez sitko. Cały ten piach, ten muł taki został wyrzucony. Mamy tutaj tylko samo podłoże. Jego kolor jest, jak widzicie, taki jasno, mocno jasno-brązowawy. Dobrze trzyma parametry, dosyć niskie pH, także no, podłoże zapowiada się fajnie. Także zabieram się do przygotowania akwarium. Niestety z powodu błędu, jaki kiedyś popełniłem, nie byłem w stanie wyciągnąć tego akwarium. Mimo że przesuwałem te akwaria, to niestety nie dało się go wyciągnąć. No jest tak zrypane, ale to mówię, kiedyś jak to robiłem, to nie pomyślałem. Zaczynamy identycznie jak ze wszystkimi wcześniejszymi restartami. Dodajemy ten minerał z Benibachi, który miałem wcześniej. Już taka resztka mi została, ale jeszcze wystarczy. I dołożymy także bakterie ze Shrimp Nature. To lecimy. Mamy wszystko ładnie, ładnie wysypane na dnie akwarium, czyli proszek z Benibachi i bakterie. Teraz na to wsypujemy nasze przesiane wcześniej podłoże Akadama. Jak widzicie, nasza akadama już jest wsypana do akwarium. Tak wygląda podłoże, warstwa podłoża jakieś 3 cm.
Jakieś 3 cm, czyli może być. No, kolejnym etapem będzie dołożenie z tyłu filtra. Będzie filterek UJET trójka. Tutaj dojdzie jakieś skałki mineralizujące, jakieś kulki mineralizujące. Wsadzimy pewnie jakąś roślinkę i będziemy zalewać czystą wodą RO. Tak wygląda zbiorniczek bezpośrednio po zalaniu. Zalane dosłownie 5 sekund temu skończyłem zalewać. Woda jest jaka jest, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało za godzinkę. Za godzinkę znowu nakręcimy krótkie ujęcie. Wydaje mi się, że będzie i tak fajnie, i tak fajnie. No 6 zł za litr tego podłoża to naprawdę jest stawka konkurencyjna do pozostałych podłoży. Także wracamy za godzinkę. A tak wygląda zbiorniczek na akadamie po godzinie, no może więcej, po półtorej godzinie od zalania. Naprawdę fajnie, fajnie, fajnie wygląda zbiorniczek. Także no poczekamy teraz ze 2-3 tygodnie. No myślę, że 2 tygodnie, bo jest stary filtr. Będziemy dolewać starej wody i szybciej, szybciej to ruszy. Także spoko. Zobaczymy. Jestem ciekaw bardzo tego zbiornika i jak ta akadama będzie się tutaj zachowywała. Także to tyle. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pamiętajcie o moim fanpage'u na Facebooku Szopens Shrimps. Tam dużo, dużo ciekawych informacji, dużo ciekawych zdjęć. Także tyle. Trzymajcie się, cześć, cześć.